Hej, ty! Vatras przysłał mnie do ciebie.
To dobrze. Co ci powiedział?
Wspomniał coś o rytuale odwrócenia, który należy odprawić w słonecznym kręgu.
Hehehe, ten stary wyga. Chyba wiem, co planuje. Przybywasz, by przekazać mi jego zaproszenie?
Na to wygląda. Kiedy wyruszysz?
Pomogę przy odprawianiu rytuału. Dopiero gdy będę miał pewność, że jesteś gotów stawić czoła smokom.
Dlaczego od razu nie pójdziesz do Vatrasa? Czasem cię po prostu nie rozumiem.
Nigdy nie zwracaj się do mnie tym tonem! Gdyby nie ja, twoje szczątki gniłyby teraz w świątyni śniącego.
Więc wyjaśnij mi chociaż, dlaczego się wahasz.
Odkąd opuściłem magów ognia, starałem się trzymać od nich możliwie daleko i nie zamierzam tego zmieniać. Tak długo, jak to możliwe. Więc zanim znów stanę przed mymi dawnymi towarzyszami, chcę mieć absolutną pewność, że nie robię tego na darmo. Musisz być gotów do walki ze smokami. Z takim wyposażeniem daleko jednak nie zajdziesz. Wróć do mnie, gdy będziesz wystarczająco silny.